Właśnie afery taśmowej, czy też sprawcami, no i przede wszystkim w jaki sposób sam Zbigniew Stonoga znalazł się w posiadaniu tych dokumentów. To jest cały czas do ustalenia, tak jak powiedziałem, tutaj policjanci na miejscu cały czas pracują, oni wynoszą dokumenty, wynoszą dane z domu Zbigniewa Stonogi. Mogliśmy na bieżąco obserwować, jak dosłownie przez te drzwi są wynoszone komputery opakowane folią, zabezpieczone, czyli też dyski twarde znajdujące się w tych komputerach, ale jak Państwo widzą, właśnie Zbigniew Stonoga jest wyprowadzany ze swojego domu. Jest zaprowadzany na przesłuchanie, panie Zbigniewie.
Państwu.
Przepraszam bardzo, to nie jest miejsce na wywiady.
Panie Seremet, niech pan mnie w dupę pocałuje.
Siadam.
Trzymaj się, Zbyszek. Jesteśmy z tobą, trzymaj się.
Jesteśmy z tobą! Polska jest z tobą, Zbyszku.
Tak jak państwo, tak jak państwo widzą, tak jak państwo widzą, pan Zbigniew Stonoga został, został wprowadzony do samochodu, zostanie przewieziony na przesłuchanie. W tym momencie policjanci wywożą Zbigniewa Stonogę, biznesmena, który ujawnił akta z tak zwanej afery taśmowej. Wywożą go samochodem spod jego domu. Zbigniew Stonoga przyjeżdża na przesłuchanie do Komendy Stołecznej Policji, prawdopodobnie do Komendy Stołecznej. Teraz w trakcie, na żywo, w trakcie naszego programu Zbigniew Stonoga opuszcza swój dom w towarzystwie policjantów. Jest wywożony ze swojego domu policyjnym radiowozem, nieoznakowanym samochodem w tym momencie. Jak Państwo widzą, ta sytuacja bardzo, bardzo szybko się zmienia. Jeszcze o godzinie trzynastej czterdzieści Zbigniew Stonoga był gościem raportów Superstacji. W tym momencie został zatrzymany przez policję, został wywieziony ze swojego domu. Policjanci zabrali też dokumenty, zabrali również dyski twarde z jego domu, które miałyby pomóc w ustaleniu, ale Państwo widzą cały czas, że tutaj się bardzo dużo dzieje, że za, za policyjnym radiowozem ruszyli między innymi dziennikarze z gazety Zbigniewa Stonogi. Tutaj też na miejscu jest adwokat pana Stonogi, policjanci. Oni cały czas znajdowali się w domu, tam w pewien sposób trwały jakieś rodzaje rozmów między adwokatem a policjantami, na co policjanci dokładnie